Jeżeli chcesz zadać jakieś pytanie z chemii, czy coś potrzebujesz, czy do matury, czy na najbliższe lekcje chemii, możesz zadać pytanie. Cześć, witajcie. Poranne konsultacje. Jeżeli macie jakieś pytania, czegoś nie wiecie do matury, do najbliższej kartkówki, do sprawdzianu, to pytajcie. Czy substancje i ich właściwości to będzie trudny sprawdzian, czy nie? To zależy, czy się nauczyłeś, czy umiesz do sprawdzianu. To jest tak proste. W klasie siódmej zaczynasz dopiero przygodę z chemią. Początkowe tematy są bardzo ściśle powiązane z wiedzą z podręcznika i z tego, co było na lekcji. Czyli musisz tutaj umieć, wiesz, definicję tego, co to jest substancja prosta, co to jest substancja złożona, jakie są właściwości fizyczne i chemiczne, umieć je podzielić na właściwości fizyczne i chemiczne i określić dla jakiegoś przedmiotu, jakiejś substancji trochę właściwości fizycznych, trochę chemicznych. Tutaj też musisz umieć zadania obliczeniowe z gęstością, więc wzory na gęstość. I teraz Dulaw. No, właściwości fizyczne to jest tak jak wygląd fizyczny, to są cechy wyglądu zewnętrznego, jak coś wygląda. Cechy chemiczne, właściwości chemiczne to jest tak jak cechy charakteru, czyli jak substancja się zachowuje, czyli z czym reaguje, z czym nie reaguje. I zadania obliczeniowe z gęstością, znajomość wzoru D równa się M przez V, ale to tylko jeden ze wzorów, bo tutaj są też zadania, gdzie musisz obliczać, wiesz, objętość i masę z tego wzoru, czyli jeżeli potrafisz przebudowywać sobie wzór, przekształcać sobie wzór i z tego wzoru D równa się M przez V wyciągać sobie V albo M przed znak równa się, no to super. Jak nie, to po prostu zapisz sobie, zapamiętaj te wzory, żebyś mógł z nich skorzystać na kartkówce, tak? Czyli D równa się M przez V, M równa się D razy V i V równa się M przez D. Hej, witaj ojcze. Więc jeżeli ktoś jeszcze ma jakieś pytania, pytajcie. Piotrze. Dzień dobry, Piotrze. Hej Stan, witaj w mojej przestrzeni.
Cieszę się, Dulaw. Przejrzyj sobie notatki i jeżeli coś jest z notatek niejasne, to zapytaj. To po prostu opowiem Ci o tym głębiej. W każdym razie pamiętaj, jak co wygląda, jaki ma kolor, jaki ma stan rozdrobnienia, stopień rozdrobnienia, czyli jak bardzo jest pokawałkowany, czy jest sprężysty, czy tak jak sprężyna, jak uderzysz w ten przedmiot, to on się odkształci do początkowego wyglądu, czy jest plastyczny, tak jak plastelina, że ten przedmiot możesz spokojnie wymodelować w ręce jak, wiesz, jak glutka, jak slajma i przybierze nową postać. To by była plastyczność wtedy. Ale cechami fizycznymi jest również gęstość, temperatura wrzenia, temperatura topnienia, czyli te cechy, które są liczbami matematycznymi, niż jako tako mówią coś nam tak namacalnie o substancji. To jest wygląd zewnętrzny. Natomiast właściwości chemiczne to jest to, jak substancja się zachowuje, okay? Jej charakter, czyli z czym reaguje, z czym nie reaguje. Zapach i smak, to też, Dulaw, zapamiętaj sobie, że zapach i smak to też są właściwości chemiczne. Odmiany alotropowe węgla, wykrywanie węgla. Z odmianami alotropowymi węgla rozumiem, że to jest wstęp do chemii organicznej w liceum. Więc odmiany alotropowe to są po prostu różne formy jednego pierwiastka. I te formy jednego pierwiastka, coś co my... <laughs> Dulaw, cieszę się. To, co my normalnie nazywamy słowem na przykład węgiel, to się okazuje, że z chemicznego punktu widzenia słowo węgiel ma różne znaczenia. Opisuje tak jakby różne substancje, które chemicznie zaznaczamy tym samym symbolem C, jako węgiel, nazywamy węgiel, ale to są różne rzeczy, no bo na przykład diamenty. Diamenty to jest biżuteria, to też jest odmiana alotropowa węgla, rodzaj węgla, kategoria węgla. Hej, wędkarstwo, witaj w mojej przestrzeni, fajnie, że obserwujesz. A rysikotołówka, czyli grafit. Zobacz, coś zupełnie innego niż diamenty, niż biżuteria, rysikotołówka. To też jest odmiana alotropowa węgla. Dziękuję za serduszko, Dulaw. Więc odmiany alotropowe to są różne formy, różne odmiany, różne typy tego samego pierwiastka, które mają różne cechy. Mogą się różnie różnić od siebie, bo na przykład mogą się różnić między sobą wyglądem. I tak na przykład fosfor ma takie odmiany alotropowe, które różnią się tylko kolorem. Odmiany alotropowe mogą się różnić kształtem, na przykład siarka skośna, siarka rombowa. Mogą się różnić ilością atomów, które budują to, co my nazywamy normalnie nazwą pierwiastka, na przykład tlen atmosferyczny, który ma dwie literki O połączone, albo ozon, który jest odmianą tlenu, też to nazywamy tlenem, tylko z trzema tlenami jest połączony, z trzema literkami O. Hej Miraculous, fajnie, że oglądasz.
Witaj w mojej przestrzeni, natomiast towarek, ty robisz wypad. Cześć domowy, cześć Andrzeju, witajcie. Gęstość to jest masa w objętości. Zobacz, Kola, co to znaczy, że sok owocowy jest gęsty? To znaczy, że masz dużo owoców, dużo soku w soku. <laughs> Dużo soku w soku, dużo owoców w kartonie na przykład dwulitrowym. Co to znaczy, że sok jest rzadki, czyli ma małą gęstość, ma mało owoców w kartonie soku. Czyli to jest ile masy, ile rzeczywiście danej substancji znajduje się w konkretnej przestrzeni, w konkretnej objętości, w konkretnym pojemniku. Mieszaniny substancji. Iga, jednorodne. Bardzo się cieszę, domowy, domowy, fajnie, że się uczysz razem z nami. Mieszaniny substancji, jednorodna i niejednorodna. Jesteś w liceum, Iga, czy w szkole podstawowej? Bo zależnie od tego dobiorę odpowiednie słowa. Hej, Ostasiu, witaj. Liceum, Iga. No to mieszaniny substancji będziemy dzielić na takie, w których twoje oko widzi tak, jakby tylko jeden składnik tam był, nawet jeżeli jest więcej składników, to będą jednorodne. I teraz zobacz, zamiast słowa takie samo, użyj przedrostka homo. Ok? Mieszaniny homo i hetero. Tak jak orientacje seksualne. Więc mieszanina jednorodna, homogeniczna inaczej, homo takie same, jedno, coś jednego. Twoje oko widzi tak, jakby była jedna substancja w szklaneczce, a w rzeczywistości może być więcej substancji. Na przykład jednorodna to jest woda z solą lub woda z cukrem. Na oko nie sprawdzisz, nie odgadniesz, w której jest cukier, w której jest woda dolana, dosypana, rozpuszczona w wodzie. Gdzie jest cukier, gdzie jest cukier, a gdzie jest sól. I to jest jednorodne. Będziesz musiała głębiej przebadać zawartość szklaneczki, żeby wiedzieć, czy tam jest oprócz wody coś jeszcze, czy to jest czysta woda, woda. Natomiast heterogeniczna, czyli różna, czyli twoje oko widzi tak jakby nie jeden składnik, tylko 2, 3, 4 różne składniki. Zupa na przykład. W zupie pływa ci przyprawy, pływają jakieś listki, ktoś dodaje ziemniaki, marchewka, tego typu rzeczy. To jest mieszanina niejednorodna, czyli twoje oko widzi nie jeden składnik, tylko trochę więcej. Widzi różniście, czyli hetero. Domowy widzę, jesteś ze szkoły podstawowej i uwielbiasz oglądać moje filmiki. Widzę, witaj, że jesteś. Jak masz pytanie z chemii, możesz je zadać.
Pigosz, czerwona rtęć to jest taka odmiana rtęci, o której nie musisz nic wiedzieć, ani do szkoły podstawowej, ani do liceum, ani do matury. Więc jeżeli chcesz poszerzyć swoją wiedzę z chemii, nawet czata GPT zapytaj. Natomiast ja tutaj chcę się skupić na wiedzy typowo szkolnej dla uczniów, którzy na przykład sobie nie radzą z chemią. Więc jeżeli potrzebujecie jakiegoś tematu do szkoły, do matury, to pytajcie. Coś na kartkówkę, na sprawdzian, może się przygotowujecie do matury, może coś wasz korepetytor wam niewystarczająco jasno wyjaśnił, nie widzicie jakiegoś połączenia, powiązania, nie rozumiecie jakiegoś wzoru, jakiejś zależności. Możecie pytać. Okej, super. To trzymam kciuki, Ju, żeby dobrze Ci poszła kartkówka z chemii z kwasów. Jesteś przygotowany? Przygotowana? Nie, to mowy ja nie mogę pisać na czacie. Tak średnio. Hej Bartek, witaj w mojej przestrzeni. Ju, powiedz, czego nie rozumiesz, to Ci na szybko wyjaśnię. Potrafisz rozpoznawać, co to jest kwas, wzór kwasu? Super. W szkole podstawowej trzeba nauczyć się na pamięć wzorów i nazw kwasów. Natomiast w liceum masz do tego dostęp w kartach chemicznych. W kartach chemicznych tam są wzory i nazwy kwasów, możesz z tego korzystać. Wiesz, jaki odczyn ma kwas i dlaczego? Kaszper, dzisiaj też masz sprawdzian z chemii. No, cisną was nieźle. <laughs> Sprawdziany kartkówki. No to super, Ju. Okej. Znasz jakieś właściwości specyficzne kwasów, jak dysocjują, jak się je otrzymuje? No to super. To jesteś przygotowany. To wiesz wszystko. Jeżeli znasz cechy specyficzne, charakterystyczne kwasów, Znasz to, jak dysocjują, dysocjacja pełna, dysocjacja stopniowa. Jeżeli wiesz, jak tworzyć wzory i nazwy kwasów, umiesz je nazywać, umiesz z nazwy zrobić wzór sumaryczny, wzór strukturalny, podać wartościowość atomu centralnego, to jesteś przygotowany. Reakcja dysocjacji, otrzymywanie kwasów, to już wiesz, na poziomie kwasów, samych kwasów już tak naprawdę nic więcej nie ma, natomiast jak nauczyciel chce sprawdzian utrudnić, to wtedy doda reakcję ze wszystkim, co możliwe, te same, które robi się dopiero w dziale sole. No to wtedy większość uczniów jest w czarnej dupie, no bo to są reakcje, których nie są w stanie zrozumieć, no bo nie utworzycie reakcji kwas z wodorotlenkiem do soli, jeżeli nie macie przerobionego działu sole. Ale wiem, niektórzy nauczyciele robią takie hamowy i walą wam tego typu reakcje. Na sprawdzianie z kwasów, choć nie powinni. Także moi drodzy, jeszcze z wami zostaje 3 minutki, więc poranne SOS przed szkołą lecimy. Jeżeli ktoś ma jakieś pytania o chemię, o kartkówkę, o sprawdzian, o jakiś temat, którego nie rozumie, o jakieś zadanie, którego nie wie jak ruszyć, czy potrzebuje czegoś do matury, możecie zapytać. Możecie również umówić konsultację, korepetycję ze mną, kurs przygotowujący do matury. Kontakt do mnie macie przez TikToka, na YouTubie również macie do mnie w opisie kanału kontakt, możecie napisać. Czy w szkole podstawowej będziemy robić jakieś doświadczenia chemiczne? Dulafie to wszystko zależy od tego, czy szkoła ma do tego warunki i zakupiony sprzęt, bo tak normalnie, wiesz, jak szkoła jest wyposażona i pracownia chemiczna ma i odczynniki, i szkło laboratoryjne, to tak naprawdę w 7. klasie można by robić chemię tylko w oparciu o doświadczenia. Tylko. Krzyś, niestety dostaniesz bana, bo nie tym się tutaj zajmujemy. Także Dulafie wszystko zależy od tego, czy nauczycielowi się chce, czy nauczycielce się chce i czy ma do tego możliwości i przestrzeń. To jeśli czegoś do kartkówki potrzebujesz, to opowiadaj.
Agro, witaj, dzień dobry. Pewnie, że można. Rozdaję bany. Kto chce bana, kto chce bana. <laughs> Słuchajcie, ja tutaj nie mam skrupułów. Ja tutaj bardzo mocno banuję wszelkiego typu hejty, dogadywania, tego typu rzeczy. Odzywanie się nie na temat. Szkoła ma prawo zakupić. Hej Zydry, witaj w mojej przestrzeni. Fajnie, że obserwujesz. Szkoła może zakupić, odpowiadając za rok na twoje pytanie. Szkoła może zakupić odczynniki chemiczne. Są one w ograniczonej wersji. Według zasad BHP na przykład nie powinno być stężonego H2SO4, jest to zabronione przepisami BHP, jednakże szkoły czasem takie kupują ze względów finansowych, żeby nauczyciel sobie to sam rozcieńczył, bo rozcieńczone są trochę droższe, ale nie powinny. Nie powinno być na terenie szkoły żadnych stężonych kwasów. Onyx, przeczytaj twoje pytanie jeszcze raz i zadaj jeszcze raz. Hej Daniel, witaj. Ja zajmuję się chemią. Mario, nie musisz wysyłać prezentów, możesz zadać pytanie z chemii. Derek, tak. Osoba, która jest odpowiedzialna za szafę laboratoryjną w szkole, jest to jeden z nauczycieli, prawdopodobnie chemii, prowadzi całą dokumentację sprzętu, szkła laboratoryjnego łącznie, dziękuję Mario za różyczkę, łącznie z rozpiską czego, co zostało wyciągnięte z szafy laboratoryjnej, w jakiej, <clears throat> kiedy i w jakiej ilości zostało zużyte. Tak, jest księga przychodów i rozchodów i standardowo osoba odpowiedzialna za pracownię chemiczną w szkole ma obowiązek prowadzić dokumentację w razie kontroli na sanepid. Ale co to jest? Ale Onyx, pytasz AOK, Okręgowa Komisja Egzaminacyjna. Cześć Fabian, cześć, cześć Kaczuszka, witajcie.
Czemu nie ma już półmetali dla szkół? Nie no, one dalej są. Tylko chodzi ci o to, że nie każdy nauczyciel wymaga, żeby uczeń znał, które to są półmetale, tak? O to ci chodzi? Dagadi, my tutaj rozmawiamy o chemii, nie o matematyce. Ja ci w matmie nie pomogę. Wiesz co, Nick, i tak warto, żeby uczeń wiedział, które to są półmetale, bo to są pierwiastki, które, wiesz, no raz zachowują się jak metale, raz jak niemetale. To jak na matmę, to musisz poszukać innego live'a, bo ja odpowiadam na pytania chemiczne. Chemia. <clears throat> Derok, w kwestii doświadczeń jest tak. Programy nauczania chemii w szkołach mówią o tym, że nauczyciel ma zapoznać uczniów z doświadczeniami. I co to znaczy zapoznać uczniów? Albo pokazać im te doświadczenia na żywo i jest spis doświadczeń, które uczeń ma poznać, albo pokazać i przeprowadzić na żywo, albo pokazać na filmie, albo pokazać na grafice. Więc obstawiam, że to nauczyciele wszyscy realizują. Więc nauczyciel jako tako nie ma obowiązku przeprowadzać z wami ręcznie jakichś doświadczeń chemicznych. Jest to jego dobra inicjatywa, jego dobra wola. Program mu narzuca wspomnieć i wymagać wiedzy z tych doświadczeń. Jellyfish D to jest gęstość, objętość to jest duża literka V. Tak, to do matury, nie do matmy. No, do matury. Nic nie wyjdzie pchan, bo SO4 to jest jon SO4 2-. Jeżeli chcesz zrobić reakcję tlenek plus woda, to albo SO2, albo SO3 plus woda, żeby powstał odpowiedni kwas. A jeżeli jesteś w liceum i chcesz zrobić reakcję jonu z wodą, to przede wszystkim będzie reagował jon od słabego elektrolitu, czyli SO3 2-. I tworzysz parę Brønsteda. Kochani, jestem z Wami jeszcze dosłownie 2 minutki. Jeżeli ktoś czegoś potrzebuje, może zadać pytanie.
Poranne SOS z chemii. Zapraszam codziennie między godziną 6:30 a tak 7:30, 45. Różnie, wczoraj siedzieliśmy półtorej godziny, więc jeżeli macie jakieś pytania, pytajcie. Dzisiaj na live jest mniej osób, ale zazwyczaj jest tak po 50-60 osób i wtedy pytań jest bardzo dużo, więc korzystajcie z tego, że trafiliście na live, gdzie jest po prostu mało osób, mało uczniów. I możecie zadać pytanie i dostać ode mnie bezpłatnie odpowiedź. Także słuchajcie, ja na dzisiaj kończę. Życzę Wam udanego dnia. Nie mam ulubionego pierwiastka. <laughs> Hej Klaudia, witaj w mojej przestrzeni. Także kochani, dziękuję Wam za dzisiaj i jak będziecie czegoś potrzebować, wpadajcie jutro między 6:30 a 7:30 rano, 7:45. Trzymajcie się ciepło, pa pa.